Drogie dzieci, powróćcie do modlitwy, bo ten, kto się modli, nie boi się przyszłości. Ten, kto się modli, otwarty jest na życie i szanuje życie innych. Dzieci, ten, kto się modli, odczuwa wolność dzieci Bożych i z radością w sercu służy dla dobra brata człowieka. Bo Bóg jest miłością i wolnością. Dlatego dzieci, kiedy chcą was zakuć w kajdany i wami się posługiwać, to nie jest od Boga, bo Bóg jest miłością i daje swój pokój każdemu stworzeniu. Dlatego mnie posłał, abym wam pomogła, abyście wzrastali na drodze świętości. Dziękuję wam, że odpowiedzieliście na moje wezwanie.